Cześć, z tej strony Kordi_YT, a w dzisiejszym odcinku razem z Wiktorem będziemy sobie grali 1v1 po raz trzeci na tym kanale, ponieważ bardzo wam się spodobało odcinki z Wiktorem i pierwszy 1v1 ma już 100 wyświetleń, powyżej nawet 100 wyświetleń, za co bardzo wam dziękuję. I my już sobie zaczynamy grać. Gramy sobie do 5. Musi mu się speed skończyć. Dobra, skończył mu się. Tak więc ja już zaczynam sobie edytować. Raz, dwa, trzy. Okej, przebudowane. Przebudowałem go. Ja muszę sobie... Tak, dobra, jest prywatna. O nie. Ale ja misuję. Trzy strzały. O, dobra. Wszedł pierwszy. Wszedł drugi. Okej, mam... O nie, nie mam HG. O nie, dostałem trochę. Za 36 dostałem. Dobra, dobra, jest laser. Jest laser, poszedł. Dobra. Teraz pyk. Pyk, dobra. Zagramy sobie drugą rundę teraz. Raz, dwa, trzy. O nie, zablokowałem się. I to mocno. Okej. Nie wiadomo w sumie, kto ma HG. O, dobra. Ja mam HG. No, znowu. O, on spadł.
Dzisiaj był live i maksymalna ilość osób to 4, a live trwał... Oj, rzuciłem go. Live trwał mega krótko. Były dwa live'y, ale już jednego usunąłem, bo... O, dostał heada. Bo po prostu sam neto mi wywaliło. Okej. Oj. Dobra. Już wiem, gdzie jest. Muszę sobie przeładować na szybko skara i... On dostał? Dobra, ma mega biało, ma mega biało. Okej. Na farcie. Na farcie. Ale wygraliśmy. Jest 2-0, tak, no. Dobra, trzeba to wszystko skolapsować. Napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli odcinki takie dłuższe, potem 10-15 minut, czy właśnie takie krótkie po 5-10 maksymalnie minut. Do 10 minut, czy od 10 minut? Napiszcie, bo jestem ciekawy, bo bym chciał wiedzieć, jakie filmy mam nagrywać. Okej, zablokowałem go. Ponownie go zablokowałem. Dzisiaj prawie wygraliśmy na live'ie. Jak ktoś był na live'ie, to wie. Zająłem drugie miejsce, ponieważ typ mnie zlaserował, ponieważ miał high granda. A my już się skupiamy na giereczce. Dobra, dostałem 54.
Nie wiem. Nie wiem, jakim cudem teraz go pokonałem. Zostało mi 12 HP. Możecie napisać w komentarzu, ile dokładnie mi zostało. Ale naprawdę wygrałem to na farcie. Jest 3-0. Dobra. Raz, dwa, trzy. O, prawie dostał. O nie, przegram. Mam 2 HP. Widzicie to? Mam 2 HP. Dlaczego on nie dostał? Dobra. Muszę go tak. O nie. Miał już po kewie. Ale dobra. Jest 3-1. Napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się aura. Mi się bardzo podoba. Ten pierwszy styl, ten drugi tak podoba mi się, ale tak średnio. Znaczy, że nie jest zły. Oj. Ale laser mu pójdzie teraz. Serio skolapsował mnie. Okej. On buduje sobie daszki. Okej, chyba on ma mniej. Na pewno teraz ja mam mniej. Ja już mam mega biało. 50 HP mi zostało. Nie! I w dodatku spadłem. Ale dobra. Nie wyszedł na HG, to jest dobrze. Ja mam cały czas HG. Czy on ma już po kewie? Dobra, ma po kewie, ale ma 100 HP. A ja mam 32 HP. No nie wierzę. Nie wierzę, że on mnie zabił.
Miał loła. Jest 3-2. Jeśli on wygra 5-3. Dobra, to już zostawimy, tam nie będziemy się już plątać. Raz, dwa, trzy. Dobra. Chyba ten odcinek będzie najdłuższy na moim kanale. Bo tak... Dla ojeju, dla sprawdzenia wam się właśnie takie filmy dłuższe podobają, to zrobię sobie taki dłuższy. Jeśli chcecie taki mega, mega fajny odcinek, to kliknijcie łapkę i jeśli dobijecie tu 19 łapek w górę, to zrobię wam mega fajny odcinek. Mam już pomysł. Jest 3-3, nie wierzę. Mam już pomysł na ten odcinek, on jest naprawdę fajny. Nie zdradzę żadnemu znajomemu, co to jest za odcinek. Ale jest naprawdę super. Jeśli dobijecie tutaj 19 łapek w górę, to zrobimy sobie taki odcineczek. Okej. On ma biało. On ma mniej ode mnie. On ma mniej ode mnie. Okej, ma bardzo mało. Staram się wygrać. O nie, o nie. O nie, on jest tu. Dobra. Zabiłem go. 4-3. Jeśli to wygram, to będę się cieszył. Jeśli to wygram, będę serio się cieszył. Okej, dobra. To się skolapsuje. I raz, dwa, trzy. Albo remis, albo wygrana.
No. Stresuję się, nie powiem, że nie. Okej, obity za 36. I teraz czy schodzić do niego? Okej, on ma po kewie, ja już mam 92 HP. Okej, ma mniej, ma mniej. Ma na pewno mniej. Klaudia cały czas mnie zaprasza. No nie wierzę, wygrał ze mną. Dobra, jest 4-3. Jest ostateczna runda. Teraz spróbuję się pocić i to wygrać dla was, na odcinek. A, dobra. I raz, dwa, trzy. Postaram się dla was wygrać. No muszę, no muszę po prostu. I on znowu tak będzie się kampił? Nie wiem, ja sobie wyjdę na duże HG. Co jest? Nie chce mi się edytować? O, on się tam buduje. Nie, on nie dostał nic. Dobra, dostał dwa razy. Czy on dostanie coś na biało w końcu? Bo on już nie ma kewa. No i wziął speeda. Dlaczego ja tak misuję te strzały? Ostateczna runda. Ja też sobie zrobię tu daszki. O nie. No to sobie nie zrobię daszków. No nie wiem, zacięło mi internet. Nie wiem, był remis. My się widzimy w kolejnym odcinku. Zostawcie lajka, suba. O! Co się stało, to ja nie wiem.
Ale dobra, dokończymy to, dokończymy to. Bo widzieliście, jaki lag był. Ja już chciałem kończyć odcinek. No widzicie, jakie ja mam lagi. Dobra, i wygrałem. Możecie zostawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, a my już się widzimy jutro na odcinku. Cześć!